Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. Jest jak dzisiaj zimno. Normalnie po prostu wszyscy jakbyśmy mogli. Znaczy możemy, bo kto nam tam będzie się tu wtra- wtrącał. Możemy. My... Pokaż, pokaż.
Byłem mały, to pokazywałem.
Tak?
No.
Komu?
Słuchajcie, dzień dobry, dobry wieczór, zimno, ale ten, ale w serca gorąco, w serca jest gorąco po prostu.
Zimno jest. Na szczęście człowiek jak ma fach w ręku, to se zrobi ładny sweter, a nie musi nosić polara ze sklepu.
No.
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 Pozdrawiamy, pozdrawiamy, pozdrawiamy. Stitch pozdrawia.
A co, ty już się żegnaj? Cześć mamy i taty. Ja wam chciałam powiedzieć dzisiaj taką ważną rzecz. Że my wszyscy w życiu szukamy szczęścia. I tak naprawdę czym jest to szczęście? Ja nawet pracę magisterską popełniłam na temat, skąd się bierze w życiu sukces. I wiecie co? Zrobiłam...
Śmiesznie wyglądacie w tych czapeczkach.
No dziękujemy ci.
Bardzo proszę nie rozmawiać za kamerą.
I nawet zrobiłam ankietę i pisałam do wielu ludzi, e, czy szczęście jest e, spowodowane, czy sukces jest spowodowany tym, że my po prostu mamy szczęście w życiu, czy sukces jest spowodowany tym, że my ciężko harujemy, e, czy może tak, tacy się po prostu rodzimy w tym czepku jakimś tam niebieskim.
Czy sukces?
Jak się mówi, w czepku urodzony, nie?
No.
No, proszę. On na przykład jest w czepku urodzonym, a ja muszę ciężko tyrać. Czy też zależy od czego tam było czwarte? Poczekaj, ciężka robota, szczęście,
Znajomości. Ludzie.
s- przypadki, inni ludzie, coś takiego, tak?
Ludzie, wykształcenie. No.
No i dupa z tych y, ankiet moich wyszło. Wyglądam jak muszkieter. Zobacz. Ty, śmieszku.
Bo wyglądacie idiotycznie śmiesznie.
Wiecie, dla mnie z perspektywy życia to szczęście to jest takie poczucie spełnienia. Aż mi się paproszek przyczepił, no.
No ale czy poczucie spełnienia, ale co znaczy spełnienie?
No właśnie, a dla ciebie czym jeszcze?
Że spełnia się marzenia, czy, czy spełnia się, co się spełnia, no.
Tośka, weź mi to proszę cię. Generalnie to jest...
O, Paweł kupił włosy.
To moje włosy, gdzie on ma rude? Nawet pod pachami nie ma.
Żart!
Dobra, generalnie to jest coś takiego, że naukowcy odkryli, że my do, dwudziestego, do, siedem, do szesnastego, siedemnastego około roku życia to y, jako ludzie jesteśmy coraz bardziej szczęśliwi, a potem to poczucie szczęścia w życiu spada. Spada, spada, spada do czterdziestego siódmego około roku.
To chyba amerykańscy naukowcy, bo to po prostu...
Nie, rosyjscy badacze z Syberii, wiesz?
No bo, no bo pewnie dlatego, że do szesnastego roku życia tam, tam jest ten, że se uczą w szkole, a potem są płatne licea, to oni już się stresują wtedy pewnie. No bo w Stanach tak jest.
Jezu, nie mogę, no.
No. No to ja myślałem, że, no bo i wtedy szczęście to spada, bo trzeba płacić za wszystko.
No ale do czterdziestego spada? Jak ja, jak ja mam czterdzieści parę, ile ja mam? Ja mam czterdzieści parę i jestem szczęśliwy i co? I nic mi nie spada. To jak to, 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 to przecież to...
Ale opada.
A teraz?
Jezu, ja nigdy nie mogłam nosić czapki. Mnie tak czapka swędzi w czoło, że ja jestem po prostu dziwna.
No.
Dobra, autystyczna.
No.
No i słuchajcie, to jest tak, że naukowcy z Syberii odkryli, że do szesnastego roku życia poczucie szczęścia rośnie, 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 bach i potem do czterdziestu siedmiu spada, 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 spada.
O, teraz tak.
I o co tu tak naprawdę chodzi? O to, że dzieciaki tak naprawdę mają postrzeganie świata w kolorach szarości. A dorośli, jak już tak zjedzą wszystkie rozumy i nie daj Bóg zatrzymają się na tym etapie, już więcej nie chce im się jeść rozumów i nie budują się, nie rozwijają się, nie, nie szukają szerszych perspektyw, nie uczą się, nie doświadczają nowego, nie szukają okazji do rozwoju, to żyją w takim bardzo czarno-białym świecie i naj, naj, najciekawsze jest to, że często wierzą y, w rzeczy, które mm, nie muszą być prawdą, bo gdzieś tam usłyszą i szukają społecznego dowodu mm, słuszności na to, że to jest prawda. Czyli jeżeli my w coś wierzymy, to y, szukamy takiej grupy ludzi, żeby y, nam udowodnili, że to, co my myślimy, to jest y, jedyna i absolutna wszelaka prawda i inaczej być nie może. Tak było za czasów pandemii, o której już mało kto dzisiaj y, pamięta, ale y, były takie, wiecie, dwa takie obozy na ludzi, którzy wierzyli w szczepienia i wierzyli, że zaraza pochłonie świat, i na ludzi, którzy i znosili ten olej, wiecie, do domu <laughs> w ilościach y, y, y,
I papier toaletowy.
mało rozsądnych i znosili i gromadzili i tak dalej, i się zamykali i siedzieli pod kanapą. I są ludzie, którzy rzeczywiście gdzieś tam przemycali to wychodzenie do lasu, pokochali wtedy wychodzenie do lasu. E, nie jakby nie stosowali tych ma- ma- masaże, ma- maseczek jak głupki. Gdzieś tam, e, gdzieś tam był, był duży e, stres spowodowany tym, że te dwie, dwie grupy nie, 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 wręcz antagonistycznie do siebie podchodziły. I to jest właśnie takie dorosłe myślenie czarno-białe. <coughs> Że my tak coś sobie upierdolimy w głowie i tak się <coughs> tego trzymamy. I nie chcę dzisiaj dyskutować o tym, czy to jest fajne, czy nie fajne. E, czy fajne, czy nie fajne jest patrzenie czarno-białe i przypinanie się do jednej i jedynej teorii, jaką my znamy i uznawanie ją za jednej i jedynej słusznej. Mm. Ale jednak po czterdziestym siódmym roku życia
No, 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 no.
często dochodzimy, mówię do ludzi świadomych, często dochodzimy do tego, że życie jest ciulowe. Życie jest pasmem, nasza droga życiowa to jest pasmo górek i dołków. Pamiętam, jak szliśmy z Burczykiem na Śnieżkę. Ja mówię, Paweł, to już za tą górką. I wchodziliśmy na tą górkę. On, ja pierdolę, co ty wymyśliłaś? Jeszcze tu dołek i jeszcze znowu górka i jeszcze. Nigdy, kurwa, już z tobą w żadne góry nie pójdę i tak dalej. Bo życie jest górkami i dołkami. Tylko my umiemy się po... No około, bo to nie jest tak, że w czterdzieste siódme urodziny do mnie się to zbliża wielkimi krokami. Jestem mega ciekawa, co tam się wydarzy, ale nie wiem, czy to będzie w dzień urodzin, w dniu urodzin. Czy to się stanie. E, ale być może to będzie taki moment, kiedy zaczyna się patrzeć bardziej szaro, tak po dziecięcemu na świat, z taką wielką ciekawością, co mnie jeszcze może spotkać, z taką otwartością na świat, na ludzi, z takimi jakby większymi oczami. Bo to jest tak cudowne, jaką dziecko ma ciekawość, którą kreatywność, pomysłowość, taką naturalną ciekawość świata, żeby jeszcze tam, żeby jeszcze tam, żeby jeszcze spróbować, żeby jeszcze pojechać, że jak nawet się nie uda, to, to spróbować jeszcze raz, żeby wyciągnąć lekcję i jakąś taką nauczkę, naukę mniejszą lub większą z tego, co się w naszym życiu wydarza. Ludziom dorosłym, tym smutnym, ubranym w te garnitury, ciężko jest trudno spoglądać na ten świat oczami takiego małego, ciekawego dziecka. Im się wydaje, że już wszystko widzieli, wszędzie byli. I ja rozumiem dzisiaj, dlaczego dziecko szesnastoletnie może tak patrzeć na życie. Bo zobaczcie, ono już było za drzwiami własnego domu, ono było już za płotem swojego ogrodu albo za ogrodzeniem swojego osiedla. Ono już pewnie często było poza swoim miastem, być może poza swoim krajem, widziało nie jeden film, nie jedną wystawę, nie jeden koncert i tak dalej. Teraz też jest trochę więcej też możliwości ze względu na to, że mamy te social media, internety, telewizory i tak dalej, nie? Ja widzę to często po moim synu, że on już trochę ma tak, trochę ma tak przerąbane, bo co tu jeszcze można więcej, gdzie tu jeszcze można dalej? Oczywiście, że nie byliśmy jeszcze na Księżycu, nawet, nawet nie byliśmy w Kazachstanie. W tym roku chciałabym bardzo do Azerbejdżanu, do, do Tadżykistanu, do Kazachstanu, do Afganistanu. Tak, mój mąż przerażony, który tam też jeszcze nie był, jest jeszcze tym dorosłym czarno-białym niestety. Bo wiecie, największą radością w życiu to, to nie jest tak, że my szukamy fajerwerków i że wiecie, jak my nie, nie znajdujemy tych fajerwerków i już nam ten wyjazd ani do Kazimierza kolejny raz, ani do Krakowa, ani nawet do Dusznik czy Pobierowa nie sprawia już takiej, takiej yy, mm, wielkiej frajdy, a, a my ciągle szukamy parasol, wiecie, takiego, takiego, Boże, gdzie ten parasol w dupie nam się jeszcze otworzy? Gdzie będą jeszcze te fajerwerki? To już życie jest do dupy, to przecież już się nic takiego nie zdarzy, nigdy mnie nie będzie stać na coś, na coś, na coś. A tu chodzi o radość właśnie z tej samej podróży, bo zobaczcie, jak byłam małym dzieckiem, to mi się wydawało, czekałam tak na Mikołaja, pisało się list do Mikołaja i ja marzyłam na przykład na pierwsze dżinsy, takie prawdziwe dżinsy, nie takie, wiecie, mm, podróby, nie? Na napy jakieś takie polskie, tylko takie zagraniczne ja chciałam, nie? Ja już dostałam te dżinsy i sobie ubzdałam, że ja bym chciała prawdziwe adidasy, ale takie prawdziwe, żeby miały napis Adidas. I czekałam na te adidasy. I potem chciałam magnetofon dwukasetowy jeszcze z odtwarzaczem płyt C D. I ja sobie uświadomiłam pierwszego doła chyba w życiu, takiego porządnego doła w życiu, że ja nigdy nie będę jest szczęśliwa, bo człowiek ciągle na coś czeka. Bo no to co ja jeszcze będę, jak, jak o tej złotej rybce, że ona już miała tą chatę, to potem chciała willę, a po willi chciała pałac, a po pałacu chciała tam być cesarzową i tak dalej. To czyli, czy my musimy więcej, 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 więcej? Nie, wcale nie chodzi o te rzeczy. Wiecie, co jest najważniejsze? Czekanie. I co w życiu jest najważniejsze? Ta droga. Ta droga, żeby się rozglądać, żeby widzieć te drzewa, te pory roku, nawet jak jest ciulowo zimno, nawet jak dla kogoś jest ciulowo gorąco. Żeby widzieć te rozkwity, te przypływy, te odpływy. Ten proces, to gonienie króliczka. Nie, nie celem w życiu jest złapać króliczka. Złapać, chwycić i o, proszę, już. I teraz będę szczęśliwa. Nie, gonienie króliczka. Gonienie króliczka jest najważniejszym celem naszego życia i najważniejszym szczęściem naszego życia. I cieszenie się z tym, z tą, tą drogą, tym biegnięciem za tym króliczkiem.
A jeżeli wy to zrobicie, to wasze dzieci patrząc na was będą patrzyły, mówi, będą mówiły, tatuś zwariował, mamusia zwariowała, ale coś, ale jak coś robią, to chyba mają rację. Więc y, przedłużmy im tę tę szarość i, i burość, czyli przedłużmy im te, że jakby to miały nie szesnaście, tylko siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, niech one też biegną i patrzą za wami, jak te, jak te, jak te, jak te stare są szare, głupie i po prostu biegają sobie i, i szukają, i szukają, łapią, i szukają króliczka i go, i go goją.
I burość.
Jak go dogonicie, to dajcie mu fory, powiedzcie, że, nie, że go nie widzicie. Oj, gdzie ten króliczek, gdzie ten króliczek? I on znowu spierdziela, a wy go znowu gonicie i... I tak wasze dzieci będą szczęśliwsze, bo to przecież o to chodzi, yy, bo dzieci nas obserwują i widzą, czy my jesteśmy popierdzieleni, czy nie. A im bardziej jesteśmy my popierdzieleni, tym one są szczęśliwsze. Znaczy, nie wiem. To yy, syberyjscy naukowcy chyba tak.
Ja myślę, że generalnie popierdolonym jest łatwiej w życiu, wiecie, no. Życie jest, może być bardziej zajebiste, im bardziej jesteśmy popierdoleni.
E, ale tak na serio. Myślę z perspektywy człowieka, który no już prawie pół wieku przeżył, nie? E, no i myślę, że jakąś część, w, w, trochę może świadomie, że największą przyjemność w życiu dają nam pasje, daje nam w ogóle zajęcie i robienie czegokolwiek. Są takie piękne strefy życia na, na ziemi, takie niebieskie strefy życia, gdzie y, ludzie tam są wyjątkowo długowieczni. E, I to nie jest tak, że oni harują całe życie, żeby sobie nazbierać na starość, a na starość po prostu usiądą i czekają już, nie wiem, aż ta kostucha przyjdzie z kosą, tylko po prostu mają radość z y, wykonywania takich prostych, codziennych czynności, takich jak uprawianie ogródka, takich jak robienie przetworów, takich jak gdzieś tam pojechać, coś zobaczyć.
Czekaj, no przecież no to u nas są, to są rodzinne ogródki działkowe i tu właśnie tak sobie idą na ogródek działkowy, taki ikigai właśnie, tu sobie zrobią, tam wezmą sześć porzeczek, z sześciu porzeczek zrobią dżemik, dżemik dadzą wnusiowi, no jest przecież, no.
No i to jest, to, to jest ta radość życia z tych małych rzeczy i zauważ, że dziadki się potrafią z tego często cieszyć.
I dlatego, i dlatego teraz te rodzinne ogródki działkowe to jest majątek po prostu, weź tam się dostań, to już jest, nie wiem, czy to dziedziczone w ogóle, to nie w ogóle tam się dostań, to w ogóle nie można tak do, się dostać do takiego ogródka działkowego.
Cieszenie się z małych rzeczy, pasja, robienie czegokolwiek, co przynosi nam radość i wywołuje może troszeczkę zachwytu w czyichś oczach. To jest ważne i ta droga, ta ścieżka nasza. To, czy my, potraf- czy my będziemy tylko patrzeć pod nogi, czy my będziemy umieli się rozglądać na boki i powiedzieć, kurwa, jaki świat jest piękny. Wiecie, ja rozmawiałam ostatnio z taką moją przyjaciółką, przyjaciółką psycholożką, która mówi, zobacz Olimpia, ile teraz osób patrzy tylko tak, wiesz, idzie i nie patrzy przez siebie, nie rozgląda się. Ja to jestem, słuchajcie, pierdolnięta, bo ja się potykam, ja w ogóle, wiecie, już ostatnio to w ogóle na obcasach nie chodzę, ja gdzieś włażę, potykam się, gdzieś idziemy, a ja tak się trzymam Pawła, bo ja się muszę rozglądać, wiecie, tam zielone światło, huk tam, to Paweł panuje nad takimi rzeczami, nie? Ja podziwiam świat, ja eksploruję świat, ja cieszę się światem. I podnieśmy głowy do góry i zobaczmy, jaki ten świat jest piękny. Jaki ten świat jest piękny. I jeszcze ciekawa rzecz, która mnie ostatnio trąknęła dziś. Oj, mogłabym mówić jeszcze o mnóstwu rzeczy dzisiaj, ale co mnie tąpnęło, że ludzie bardzo często, i to widzieliśmy w przypadku więźniów, że więźniowie to w ogóle często trzymają michę tak przy sobie, żeby im nikt nie zabrał, nie? Czy ludzie, którzy tam wywodzą się z biednych, z biednych środowisk, albo by byli w jakimś momencie swojego życia głodni, że oni bardzo często jedzą tak nad michą. Czyli oni jakby nie karmią swojej świad- bo świadomość to nasze, wy- na, nasze wyższe ja, tak? Świadomość. A oni jakby e, Tym zwierzęcym, gadzim umysłem ściągają naszą świadomość w dół. Czyli jedzą tak, a my żyjemy po to, żeby świadomość tu była i tak naprawdę ten, to zwierzę, ten zwierzęcy organizm w nas, to on ma podawać pożywienie do naszej, ma karmić, zasilać naszą świadomość. A nie świadomość ma y, żyć na potrzeby tego zwierzaka.
Dobra, i teraz y, to przełóżmy na nasze, czyli uwaga, y, rodzice, jeżeli wasze dzieci są niejadkami, to niech nie jedzą y, i huk, znaczy w sensie niech nie, nie żrą, nie żrą, że tak se, o, że to, to coś je, tylko, tylko patrz,
Pokaż, ale zobacz, taka prawdziwa natura wyszła. A Jezu, jakie to ładne.
patrz, patrz. I teraz patrzcie, i teraz, a powiedz mu, wyprostuj się i tak sobie, weź sobie jednego tego rodzyneczka, ale sobie weź tak.
Ciasteczko.
O, i teraz poczuj.
Świadomie.
I jak dziecko zacznie tak jeść, ono poczuje, że ono rządzi. To ono rządzi, co bierze do buzi, a nie co tam ma zjeść, jak ten piesek w michę.
Prawda.
No.
Prawda.
Tak. I takich jeszcze...
Prawda. Słuchajcie, uczcie waszych dzieci pasji, uczcie, że robienie czegoś to jest coś cudownego, cudownego na świecie. Każde dziecko, każdy człowiek ma jakąś pasję. My nie jesteśmy wszyscy stworzeni do robienia tego samego. Są ludzie, którzy mają lepsze zarządzanie emocjami. Są ludzie, którzy są lepsi w kontrolowaniu jedzenia, czyli ustalę sobie, nie jem słodkiego, nie jem tłustego, to będę się tu pilnować. Są ludzie, którzy są zajebiści we wstawaniu o szóstej rano dzień w dzień i le, le, lataniu do pracy. Ja jestem wyrazicielką ogromnego szacunku dla tych ludzi, którzy potrafią dzień w dzień przez cały rok wstawać rano, bo ja tego nie potrafię. Ja jestem jesieniarą, ja działam lepiej po południu, jak my się mamy z kimś spotkać na mieście i ktoś mówi jedenasta. No nie, no nie, no przecież ja muszę wstać o siódmej, żeby się wyszykować. No jak? Tym, tym bardziej, że jestem...
Koncert się zaczął!
Co się zaczęło?
Koncert!
Już lecimy na koncert. Yy...
Filmowy już.
Pamiętajcie, bycie przy sobie, cieszenie się ze swojej ścieżki. Oczywiście są ludzie, bardzo wielu z nich, którzy uważają, że zajmowanie się cudzym życiem, wytykanie komuś czyichś błędów to jest dużo łatwiejsze, dużo przyjemniejsze, dużo prostsze, że tak jest ciekawie, ale to nie o to w życiu chodzi.
A o co chodzi? No to jeżeli chcecie wiedzieć, to zapraszamy na, na zostały, zostały ostatnie... Tośk, Wiktoria!
To my fru już, fru.
Nie normalnie.
Na koncert, na koncert.
Zostały ostatnie, idziemy teraz na koncert muzyki filmowej, a, a teraz, a teraz za...
Na T V N o godzinie dziewiętnastej się zaczął trzydzieści. Zapraszam, otwórzcie telefony i komórki i usiądźcie na przy telewizorami, czy na kanapie lub przy kawie, herbacie. Zapraszam. Zachęcam. Wiktoria Buczek.
No.
Patrzę w wódę te fale na brzegu.
Nie, nie, ja idę ćwiczyć, ja idę ćwiczyć.
Zapraszam. No nie mam takiej mowy.
Wejdźcie w
Nie, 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 to
Mogę
opis na
wiecie.
nagrać?
dole.
Możesz.
Są jeszcze, jeszcze dostępne kody do dziewięć i pół godzin webinarów Okiem Burczyków. Szczegóły w pierwszym komentarzu pod filmem.
Boże, aż mi się gorąco zrobiło.
Chyba nie.
Wszystkiego dobrego mamy i taty. Dziękujemy, że was mamy i taty. Głupki, głupki.
Pa, pa! Miłosici, wdzięcznościci.
<laughs>